Dotychczas policjanci nie zanotowali wielu sukcesów w walce ze złodziejami metali. Paweł Abramowicz, Fakty, Wrocław.
O szkolnych mundurkach właściwie już w Polsce zapomniano, ale nie znaczy to, że zapomniano o nich zupełnie.
Stowarzyszenie chce, aby wszyscy studenci mieli prawo do stypendiów ministerialnych. Ich zdaniem wybór prywatnej uczelni spowodowany jest często brakiem możliwości studiowania w państwowej szkole. Szczyt paliwowych potentatów w Wenezueli. Po raz pierwszy od 25 lat spotkali się przywódcy krajów OPEC i Nie, to są Czechy, przepraszam Państwa, ale zupełnie inne materiały się pojawiają na ekranie, a zupełnie inne mam tutaj przygotowane. W związku z tym proponuję, abyśmy obejrzeli teraz spokojny obrazek, a za godzinę obejrzą Państwo flesza takiego, jaki powinien być.
Coś tam, musi uważać, oblizuje paluszki, chyba mu smakuje, co też tam jadł Piotr Wadecki. No Czesław Lang na pewno wie, bo sięgał nieraz do tej torebki, do kieszeni kolarskiej na niejednym wielkim wyścigu.
Prezydent według biznesmenów to temat debaty zorganizowanej przez magazyn Biznesmen. W dyskusji wzięli udział przedstawiciele największych organizacji gospodarczych.
A myśmy szli i szli dziesiątkowani.
Uczestnicy spotkania wysłuchali hymnu Sybiraka. Minutą ciszy uczcili pamięć kolegów.
Mieliśmy mały kłopot.
W Waszyngtonie wznowiono rokowania izraelsko-palestyńskie. Izrael ma przegłosować rezolucję grożącą Palestyńczykom sankcjami, jeżeli Yasser Arafat jednostronnie proklamuje państwo palestyńskie. Zapraszam na dziennik o 20:50, minęła 19.
Liczba śmiertelnych ofiar katastrofy greckiego promu Express Samina wzrasta. Liczba śmiertelnych ofiar katastrofy greckiego promu Express Samina wzrasta, a szanse na odnalezienie żywych rozbitków maleją.